Super były te wakacje, kiedy się dostałam do szkoły teatralnej, bo to były takie bardzo długie wakacje, egzaminy były w czerwcu. No i z tą świadomością, że zdana jest matura, że się dostałam do tej wymarzonej przez siebie szkoły teatralnej w Warszawie i że czekają mnie niesamowite studia, że spełniło się to moje wielkie marzenie. To były super wakacje. A potem też pamiętam takie wakacje spędzone z moim przyszłym mężem tuż przed ślubem naszym. Pojechaliśmy sobie do Stanów Zjednoczonych na zachodnie wybrzeże, wynajęliśmy samochód i zrobiliśmy taką długą, długą podróż przez parki krajobrazowe, Wielki Kanion. No niesamowite to rzeczywiście była super przygoda i jakiś taki też bardzo beztroski czas. No i często we wspomnieniach wracamy do tej podróży i myślimy sobie o tym, żeby jeżeli mielibyśmy coś powtórzyć, to właśnie taką podróż i już z naszym synem.